Algorytmy zdecydowanie te treści kontrowersyjne premiują, one są najgłośniejsze, o nich mówi się najbardziej i najczęściej. I to jest fakt w polskim internecie. To jest również powód, dla którego Nie wiem, ale się dowiem może istnieć de facto. Bo gdyby tych problemów nie było, to jest oczywiście pewien jakiś utopijny eksperyment myślowy, który teraz robię, ale gdyby tych problemów nie było, to Nie wiem, ale się dowiem nie miałoby potrzeby, żeby funkcjonować, żeby istnieć dla tej naszej inicjatywy, dla naszego kanału. No bo o czym my byśmy mówili? Jeżeli jakiś, jakieś zjawisko jest całkowicie pozytywne, wyłącznie pozytywne, to rzadko się o nim mówi, a na pewno rzadko my o nim mówimy na kanale Nie wiem, ale się dowiem, bo raczej nie wystarczy nam po prostu miejsca w ramówce, żeby mówić o tych pozytywnych rzeczach i aspektach. I to jest prawda. Często na te pozytywne aspekty, może właśnie, nie konkretne tematy, ale zwracamy na nie uwagę w naszych filmach, w naszych materiałach, natomiast nie poświęcamy im dedykowanych odcinków, bo po prostu są bardziej palące kwestie, którymi należy się zająć, aby uświadomić na ten temat naszą społeczność na kanale, ale na co liczymy też społeczeństwo ogólnie, żeby wszystkim nam w Polsce żyło się lepiej. Taka jest misja.